Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Witam wszystkich z woliery z bananowymi i zeberkami. Zebereczki jak zawsze zadowolone, szczęśliwe. No i przykra wiadomość, jedna samiczka bananowa mi padła. Także muszę dokupić. Nie wiem dlaczego. Tu została jedna, bardzo zdrowa, żywa uważam. A jedna po prostu przestała jeść, pić, skuliła się o i dwa dni. Próbowałem ją ratować, ale nic nie pomogło. No i tak jak mówiłem, tak samo trzy stare samice tu zostały, o te obskubane przepióreczki faraony, a samiec jeden z młodych już tu jest dorzucony. No, idzie sobie. Zeberki podśpiewują, ale pokażę wam, jakie fajne one sobie gniazdka zrobiły. Tak naniosły, że jest po prostu tak, jakby się wchodzi w taki tunel głęboki. A te wariatki sobie latają. To jest dominujący samiec. A w trzecim gnieździe coś tam jest. No i tutaj tak samo. Dynia im nie smakuje. Także pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.